Witam wszystkich, Przemysław Andrzejak, wyjazdy za granicę. Dzisiaj wyjazdy za granicę będą dotyczyły zdrowia. Co dziwne, no ale normalne. Ponieważ podczas wyjazdu za granicę często zapominamy o naszym zdrowiu, o tym, żeby dbać o nie w odpowiedni sposób. A standardowa przestroga brzmi, by dużo wypoczywać i dobrze się odżywiać. Tak samo jest ona prawdziwa za granicą, jak i w domu, z tym, że poza domem trudniej ją po prostu przestrzegać. No i kilka moich doświadczeń, na które mam nadzieję, że Wy też zwrócicie uwagę. Po pierwsze, woda w wielu krajach często obfituje w chorobotwórcze bakterie, dlatego lepiej pić ją tylko po przygotowaniu lub posiadać butelkowaną, czyli kupioną prosto ze sklepu, bo wtedy mamy pewność, że będzie ona zdatna do użytku. Należy wystrzegać się też niedogotowanego mięsa, ponieważ różnego rodzaju stwory mogą tam żyć, a jeśli będzie ono odpowiednio niedoprawione lub właśnie doprawione, zależy jak to zinterpretujecie, możemy przywieźć dodatkowych pasażerów w swoim organizmie, czyli będziemy stosować przemyt, czego osobiście wolałbym uniknąć. Warto też podczas podróży nie ograniczać się tylko do jednej formy posiłku. Myślę tutaj o ludziach, którzy często zamiast zrobić sobie jakieś różnego rodzaju kanapki, mają tylko i wyłącznie kanapkę z serem i tylko i wyłącznie to jedzą przez całą podróż. No, często zdarza się tak, że właśnie nasz organizm powie nie, gdy zbyt dużo razy przyjmie taką samą dawkę. No i spowoduje to, że często będziemy się zatrzymywać, by dana osoba mogła iść do toalety, ponieważ organizm odmówi posłuszeństwa. Podczas upałów, no i długich marszów należy pić dużo płynów, by nie dopuścić do odwodnienia organizmu. Myślę tutaj o wodzie. Oczywiście czystej wodzie, nie wysokoprocentowej czy sokach, ponieważ ona najlepiej nawadnia i ona jest potrzebna naszemu organizmowi najbardziej do tego, by normalnie funkcjonować, o czym też mówię w innych nagraniach, akurat związanych bardziej ze zdrowiem niż z wyjazdami za granicę, no ale to też jest cenna informacja. Koniecznie też należy zabrać apteczkę, niewielką oczywiście, w której będą bandaże, woda utleniona, plastry, jodyna, pinceta, aspiryna, termometr. Wszystko oczywiście w mocnym opakowaniu, no, plus kilka elementów, które mogłyby pomóc chociażby w niestrawnościach czy innych kłopotach z naszym trawieniem, naszym jedzeniem. No, różnie to bywa, zależy co zjemy. Nasz organizm może zareagować w dość nietypowy sposób, zupełnie inny niż się go spodziewaliśmy.
Oczywiście jadąc na wakacje należy zapytać lekarza, czy przypadkiem w danym kraju nie należy zastosować jakiegoś szczepienia. Są choroby tropikalne, na które często lepiej się zaszczepić, niż później leczyć konsekwencje zachorowania na daną chorobę. No i tutaj oczywiście lekarz będzie idealnym wyznacznikiem, osobą, która podpowie, co zrobić. Ciekawostka odnośnie osób, które mają cukrzycę bądź przyjmują leki chronicznie w sumie. Czy to są kobiety zażywające pigułki, czy jakiekolwiek inne osoby, chociażby alergicy. Powinni oni uwzględnić odpowiednią ilość dni i zapach z tabletek, które na te dni będą im starczały. No i oczywiście warto mieć w tym momencie po pierwsze zaświadczenie, że takie leki można przewozić, czyli receptę czy instrukcję obsługi, ponieważ dzięki temu na granicy nie posądzą nas o to, że jesteśmy jakimiś dealerami czy kimkolwiek innym. Oczywiście odnośnie recept, nie w każdym kraju są one respektowane, dlatego jeśli potrzebujemy jakiegoś leku, lepiej wykupić daną receptę w kraju, z którego wylatujemy, niż później zastanawiać się, gdzie tu znaleźć pomoc. Prawie w każdym większym mieście czynna jest przez całą dobę pomoc. Myślę tutaj o aptece czy pomocy doraźnej. W wielu punktach pierwszej pomocy można porozumieć się w języku angielskim. Należy w tym momencie pamiętać o tym, że numer, który w większości krajów jest numerem ratunkowym, to 112. No i tutaj też warto w swoim telefonie, w razie gdyby coś się wydarzyło, co nie pozwoli nam funkcjonować i gdyby ktoś chciał się skontaktować z naszymi bliskimi, żebyśmy mieli wpisane numery kontaktowe z przedrostkiem ICE, in case of emergency. Wiadomo, że w ten sposób łatwiej jest taką osobę znaleźć. Oczywiście w Polsce jeszcze to jest mało popularne, no ale mam nadzieję, że w najbliższym czasie więcej osób będzie brało pod uwagę swoje własne zdrowie i życie i w ten sposób będzie się zabezpieczało. Życzę, żeby podróże były, tak jak już wspominałem nieraz, jak najlepszą waszą przygodą, jak najlepiej spędzone, jak najprzyjemniej i oby moje rady przydały się tylko i wyłącznie do zorganizowania swojego wyjazdu, no i żebyście mogli w ten sposób milej spędzić czas. Pozdrawiam serdecznie, Przemysław Andrzejak.